Cześć, witajcie. Dzisiaj nagrałam na was fi- dla Was film, to znaczy <laughs> nagrałam kilka filmów wcześniej i zaraz je zmontuję. Tak spontanicznie, ponieważ w niedzielę się, poprzednią niedzielę, pięć dni temu się oparzyłam wrzątkiem dosyć mocno i chciałam zobaczyć, jak się sprawdzi lawenda. Wcześniej stosowałam ją na malutkie oparzenia, bezpośrednio kiedy się oparzyłam, nie wiem, dotykając gorącego garnka, dawałam kropelkę lawendy, zapominałam o oparzeniu, przestawało boleć momentalnie i to bardzo się ładnie sprawdzało. Tutaj bałam się, że będzie inaczej. Pamiętam z zeszłego roku oparzenie u mojej córki, takie silne, parą wodną, które no, było oparzeniem trzeciego stopnia. Wtedy też używałam lawendy, ale jeszcze nie wiedziałam, że trzeba taką bezpośrednio albo o bardzo dużym stężeniu, więc no, ono się tam goiło dosyć długo, ale teraz też nie ma śladu, bo olejki bardzo fajnie to wyprowadziły. Przez jakiś czas było przebarwienie, teraz nie ma. Natomiast jeśli chodzi o moje, no to będzie to widać w trakcie filmu, jak to, jak to się rozwijało. Pierwszy dzień był trochę trudny i no, myślałam, że wręcz wyjdą takie bąble typowe dla oparzeń, takich, takich silnych. Ale nie było tak i jak sobie przypomnę teraz różne historie z oparzeniami, czy swoje, czy w swojej rodzinie, no to kurczę, szkoda, że nie miałam wtedy lawendy. Także słuchajcie, to jest jeden tylko z cudów <laughs> lawendy. Zresztą tak od tego się zaczęła aromaterapia, że naukowiec, który pracował w przemyśle perfumiarskim, oparzył się w laboratorium i właśnie zanurzył rękę w lawendzie i, no, i zobaczył, że to super działa. No, no i ja to doświadczenie teraz potwierdziłam u siebie. Żałuję, że właśnie tej lawendy nie było ze mną, kiedy, kiedy doświadczałam, czy kiedy moi bliscy doświadczali właśnie silnych oparzeń. Polecam taką buteleczkę lub chociaż próbeczkę mieć zawsze w kuchni, zwłaszcza tym osobom, którym takie różne oparzenia zdarzają się często. Dajcie znać, jeśli też macie jakieś historie z lawendą i oparzeniami lub z innymi jej użyciami. Cześć! Cześć! Właśnie przed chwilą oblałam się wrzątkiem z czajnika, robiąc kawę, więc chciałam pokazać, jak lawenda działa na oparzenia. To jest czerwone, jeszcze piecze. Tutaj mam olejek z lawendy. Daję kropelkę dosłownie. Smarowuję. Wszędzie tam, gdzie jest czerwone, gdzie piecze. No dobra. Dzisiaj jest niedziela, dwudziesty czwarty. Będę co jakiś czas pokazywać, jak to się zachowuje. Hej, mały update. Minęło, nie wiem, może godzina, góra, zdążyłam wypić kawę i parę rzeczy zrobić. Nadal jest czerwone. To, to zaczerwienienie tak znika i się pojawia, podobnie jak ból, więc to jest dużo większe oparzenie niż takie jakieś małe, powierzchowne dotknięcie czegoś, więc ja już teraz chyba trzecią kroplę, no trzecią, tak, trzecią kroplę lawendy nakładam.
A ponieważ taki olejek czysty nakładany na skórę, zwłaszcza taką jak moja, topową, ją przesusza, to wymyśliłam, <laughs> że sobie zaraz przygotuję po prostu bardzo stężony emolient, mój taki do dłoni kremik z lawendą. Zrobię to moim starym sposobem, bo mam akurat końcówkę kremu do rąk. Nie będę się rozwodzić na tym, jaki to krem. Natomiast, o, jest tylko tutaj bardzo mało. To opakowanie jest plastikowe, ale właśnie sprawdziłam, że ono jest zrobione z H D P E, czyli z dwójki, czyli z tego dokładnie samego plastiku, co dyfuzory doTERRA, więc ono jest bezpieczne. On jest bezpieczny w kontakcie z olejkami, więc w tym opakowaniu mogę sobie zrobić. Tutaj będzie tak pięć mililitrów tego kremu, więc ja sobie zrobię no takie sześć, siedem, osiem, dziewięć. No dobra, powiedzmy około dwunastoprocentowe, dosyć silne. No i tym będę smarować po prostu częściej, żeby to mi, no, to jednocześnie trochę chłodzi, bo, bo ma wodę. No zobaczymy. Kurczę, mam nadzieję, że żadne bąble i schodzenie skóry mnie nie czeka przy tym oparzeniu. Będę to dalej nagrywać i monitorować. Hej, teraz, o, teraz jak posmarowałam, to w ogóle nie czuję. Chociaż jeszcze jest trochę czerwone, no jeszcze jest mocno czerwone. Pewnie za jakiś czas znowu to wróci, bo to tak no, do dwudziestu minut działa, potem wraca, no i trzeba ponawiać aplikację przy takim mocnym oparzeniu. To było po prostu polanie się wrzątkiem. E, cześć! Po około trzydziestu godzinach po, po, po tym oparzeniu. Tak to wygląda. Już dużo mniej czerwone niż wczoraj wieczorem, niż na zdjęciu. E, trochę jeszcze ta skóra jest taka inna w dotyku, ale przyznam, że dzisiaj to nawet nie pamiętałam, <laughs> żeby to smarować, bo tylko w momentach, kiedy myłam ręce ciepłą wodą, mnie to trochę piekło. Już nie czuję tutaj nic. E, poza tym, że właśnie skóra jest taka troszeczkę inna w dotyku. Zobaczymy, jak to będzie dalej. E, cześć! E, czterdzieści osiem godzin po oparzeniu wrzątkiem. Dzisiaj jest wtorek. E, I to, co się dzieje, to trochę to wyschło i zaczyna się złuszczać, ale tylko takimi cienkimi płatami. Bardziej to <laughs> wygląda jak A Z S niż oparzenie. Cześć! Dzisiaj mamy piątek, to będzie piąty dzień po tym oparzeniu. Um, mamy trochę słabe światło, no ale widać, to już nawet nie jest jakoś mocno czerwone. Skóra jest jeszcze trochę sucha. Um, trochę mi ona schodziła, ale wyglądało to bardziej jak takie złuszczanie bardzo cieniutkiej, suchej skórki po opalaniu, aniżeli jak po takim normalnym oparzeniu, zwłaszcza tak silnym. Także um, to maleństwo, lawenda, spisała się doskonale.